Dzień dobry, cześć i czołem, boom, headshot płotem z kaszalotem. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym gameplayu z cyklu Roj Playing Games Skyrim! Dokładnie tak, dzisiaj standardowo Rojo przypichcił wam kilka informacji. Uuu, to wygląda jakieś tajne wrota, które się pewnie kiedyś otworzą. Sezamie, spuść się! A, nie działa, dobra. Idziemy dalej, tak jak wam obiecałem, zaprezentuję wam troszeczkę kilka opcji. Oj, tutaj nie będzie ich za dużo, myślę, że będzie ich więcej. Dobra, przy okazji. Witam cię z walisty kowalu. Chapaj mi dzidę, wyprostuj mi miecza, ogarnij mi młota.
Mam sporo stali do wykucia.
Siwowłosy, utleniasz jądra ja? Zobaczymy, co tu mamy. Co masz na sprzedaż?
Chwała Bogom!
Mam kupę syfu do upłynnienia. Dyn, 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 dyn. Roja. Broń. Co opylimy? Srebrne miecze. Reszta może zostać. Strój, mamy coś. Skórzaną. Stalową. No i elegancko różne. Dobra.
Mhm.
Więc tak. Tutaj gościu używa tak zwanego kamienia szlifiarskiego, które zwiększają obrażenia zadawane przez naszą broń. Aby naostrzyć broń, potrzebne są nam odpowiednie materiały. I to, ile zwiększa się obrażenia, jest zależne od naszych cech i od umiejętności kowalstwa. Klikamy tak, wyskakuje bardzo fajna animacja. Zwróćcie uwagę, że to jest to, co zostało wykastrowane, czego bardzo, ale to bardzo brakowało w ostatnim Gothicu, a było w poprzednich elementach. Czyli właśnie różne takie, powiedzmy, krótkie animacje, podczas których wykonujemy konkretną czynność pokroju ważenia, kucia, ostrzenia i tak dalej. Niestety nie mam tutaj broni oręża niemagicznego, którego można, powiedzmy, któremu można ulepszyć te obrażenia, podnieść je. No ale tak to działa. Załóżmy, że mamy zwykły miecz, chociażby ten, który przed chwilą sprzedałem. Klikamy, musimy mieć odpowiednie komponenty pokroju chociażby sztabki stali. W tym momencie, w zależności od poziomu naszej umiejętności kowalstwa, wzrasta nam adekwatna ilość punktów obrażenia. Tyle jeśli chodzi właśnie o kwestię oszczenia. Co my mamy tu dalej? Niebiańska kuźnia. Ktoś inny już tego używa. No to spadaj! Get the fuck out!
Okej. No i tutaj z kolei za pomocą kuźni możemy tworzyć przedmioty, biorąc pod uwagę kwestię, czy dysponujemy odpowiednimi komponentami pokroju pasków skóry, sztabek żelaza, czy sztabki kurundu, korundu, tundurundu, pruntu, duturuntu i inne tego typu bzdury. Także standardowo zależy, co nas interesuje, czy ciężkie pancerze, czy lekkie, czy inne, biżuteria. Wszystko w zależności właśnie jakimi komponentami dysponujemy, jaki rodzaj pancerza preferujemy, tego typu elementy. Co my tu jeszcze mamy? A, to było to samo, bla, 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 bla. Dobra, przy okazji, bo jest jeszcze więcej asortymentów. Są warsztaty, kotły, garbarstwo, hutnictwo. Tutaj nasz Techno-Viking. Niestety nie ma za dużo asortymentu zaproponowania, ale okej. Aha, kolejna sprawa to taka, że chciałbym wam serdecznie polecić stronę skyrimnexus.com. Pełną nazwę znajdziecie w opisie tego filmu, mianowicie Rojcio, by wpłynąć bezpośrednio na atrakcyjność materiału. Co jakiś czas będzie implementował w strukturę gry wybrany przez siebie mod, modyfikację, by dodatkowo zaprezentować, co oferuje, jak wygląda, jak urozmaica, bądź jak psuje albo nie pasuje. Swego czasu stworzyłem przepotężny poradnik właśnie modów do Fallouta New Vegas.
Upiększasz mój dzień.
Zainteresowanych odsyłam do adnotacji pod filmem. A tutaj co jakiś czas będzie hulał w tle jakiś mod. Już teraz hula mod o nazwie... Kurczę, sobie go zapisałem, zaś zgubiłem. Ja pierdzielę. What the... Where does... Fuck! No perla! Dobra, jest. On się nazywa Anti-Alias and Sharpen Effects, czyli Anti-Alias and Sharpen Effects. Czyli nie wiem, czy to widać na po prostu takich teoretycznie mających być ostrymi elementami na obiektach, gdzie po prostu krawędzie są bardziej wyostrzone, bardziej ostre są elementy, które mają być ostre, a wcześniej były tak w odbiorze trochę tępe wizualnie. O, tu mamy stojak do garbowania. On bezpośrednio wpływa na <coughs> właśnie na tego typu stojakach możemy wygarbować skóry zdjęte z zabitych zwierząt. Im większe zwierzę zabijemy, tym więcej surowca z niego uzyskamy. Wygarbowana skóra cięta jest na pasy, która używa się do tworzenia broni i zbroi, czyli powiedzmy za pomocą powiedzmy tachania skóry, męczenia predatora, Zdobywamy komponenty już bezpośrednio wpływające do kreacji różnego rodzaju zbroi, niekoniecznie skórzanych, albowiem metalowe też mają skórzane elementy na tym stoisku, które odwiedziliśmy wcześniej. Tu mamy też osełkę, co my tu jeszcze mamy?
Potrafisz wykonać zleconą robotę.
Kuźnia kowala, no to to było. I tak dalej. O, proszę bardzo, tu jeszcze mamy coś takiego, co się nazywa piec hutniczy. O, dokładnie tak. No i wiadomo, w wielu miejscach na świecie, zwłaszcza w kopalniach, można znaleźć rudę. Tak, rżnę z instrukcji, ha, ha. W piecu hutniczym możemy przetopić ją na sztaby metalu niezbędne do tworzenia broni i zbroi. Czyli z kolei tam mieliśmy komponenty, wcześniej mieliśmy zbroję, tutaj mamy elementy do tworzenia głównie właśnie broni. Także dla każdego coś miłego. Absolutnie wszystko na efektywność naszych wyrobów wpływa ilość, powiedzmy, punktów zainwestowanych w konkretną umiejętność, przede wszystkim kowalstwa, jak i odpowiednie perki boostujące efekty, profity płynące bezpośrednio z czegoś takiego.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli interesuje cię zakup. W środku jest ich jeszcze więcej.
Dobra. Dobrze, to może wybierzemy się na jakąś switaśną misję, co wy na to? Dyn, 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 dyn. Odpalamy mapę. Dziennik, jak tam stoję z chemii, pałac fizyki, no standardowo. Weźmy sobie róż, coś na rozpierdol. Zanieś, podaj, pozamiataj, podmyj, wymień, kup, bla, zabij przywódcę bandytów. To brzmi zajebiście, adekwatnie. Dobrze. Trochę będziemy musieli połazikować. Najwyżej przyspieszymy ten proces. Dobra, tender, den, den, den. Atakujemy. Alchemia, ważymy, dealujemy, nawalamy się i leczymy kaca. Dokładnie tak. Pędzimy. Pędzimy. Pamiętam, jak kiedyś byłem w Norwegii w pracy, zapytałem się, gdzie tu można dorwać jakiś alkohol, albowiem tam jest strasznie melancholijna, smutna, dołująca atmosfera, nic tylko chlać. No to koleś mi zwrócił, pokazał mi na to z krzyżem. Oczywiście chodziło mu o kościół. Ja się pytam. No i o co chodzi? Tylko tam nie znajdziesz. <laughs> Ha, ha, ha. Zajebiste. Także każdy pędzi. W tej grze też pędzić możemy. Pójdziemy sobie bezczelnie oczywiście na skrót, oszukując system. No skacz! Jump, bitch! Jump! Dobra, czy dobrze idziemy? Czy nie za dużo tych... Aha, ja sobie muszę tutaj odklikać, bo one się nanoszą i potem się wkrada malutka Dobra. Dezorientacja. Okej. Standardowo domyślnie na łuk, albowiem pod eksplorację i polowanie najlepszy oręż. Fly, bitches! What the fuck? Smok! Może się uda? A, chciałem być fajny jak w Battlefieldzie. Chodź tu, szmato! Muszę połknąć twoje kamienie, bo wtedy będę mógł krzyczeć. Jesus, jaka analogia! A. Dobra, nie chcesz się ciulać, to nie, twoja sprawa. Tu co się dzieje? Nie, serio, na żywca przechodzę, nie wiem w ogóle na co trafimy. Dajesz na ring. A, będzie ciulańsko. Woo! Zajebiście. Poczęstuję was swoim płonącym toporem.
A to ci niespodzianka.
A. Przy okazji pokażę wam, jak wygląda właśnie perspektywa pierwszej osoby.
Potnę cię na plasterki.
A.
Gnida!
A, i finisher, elegancko. Blok, kontra plus głos smoka. Przeszukamy szmatę. Wytrych, złoto, bardzo dobrze. Tutaj niekoniecznie. Jejku, jak ja potem lubię lucić. Woohoo! Złoto, gotowana wołowinka. Sztylecik. Co my tu mamy? Jak ja potem lubię to wszystko na spokojnie eksplorować, badać. Oj, czy będzie jakiś expik za to? Tak, kradzież wzrasta 26. Jak mnie to cieszy, wszędzie exp! Dobrze. W perspektywie trzeciej osoby łatwiej ogarnąć generalnie przestrzeń, wszystko co dzieje się dookoła. Bardziej chłoniemy cały świat. Z kolei jeśli chodzi o perspektywę FPP, łatwiej powiedzmy podnosić niektóre przedmioty. Słaba awersja do mrozu. Aha. Silna alergia do penisa. Co? Dzwoneczek kostuchy? Jaja smoka? Krzyk, klejnoty? Co tu się dzieje w ogóle? Mieszek. Ile złota? 27. Dobry!
Okradam złodziei, daję sobie. Uuu. Dobra, okej. Otworzymy kufer. I zwróćcie uwagę, nawet nieudana próba wyważenia, właśnie złamania zamka, zawsze daje nam kilka punkciaszków do poziomu właśnie umiejętności otwierania zamków. Zobaczymy, jak to pójdzie. O, nie w tą stronę. A, troszeczkę niżej. Open, bitch! Bitch! Steady! Aj, kurczę, nie jest łatwo. Ale damy radę. Kurczę. No niech to szlag! No nie, no wszystkie wytrychy stracę! W takich sytuacjach lepiej sobie save'nąć. Jak się za dużo ich straci, to po prostu odloadowujemy i... A. No nie, no przecież prawie było! No to jest wkurzająca sytuacja. Jak tam nie będzie czegoś fajnego, to zajebie tą grę. Nie! Wytrychy z marychy mi się kończą. Jak on ma iść, kurde? Tak źle, tak niedobrze. No nie, ja pierdolę. Fucking piece of shit, motherfucker, kała piece of fucking piece of dog shit! No patrz, to już powinno być. Nie, coś tu jest zjebane. Dałem ciało, a i tak zdobyłem, kurczę. Jeszcze raz. Dostał po mordzie, może się zastanowi. Kurwa! What the fuck? Co to było? Skąd oni się tu wzięli? O, jeszcze smok do tego. Ah. Dobra. Będzie się ciulał. Dobra, przy okazji wam pokażę, jak tu wygląda fajnie leczenie. Z perspektywy. O. Aaaa! Łechtamy. Łechtańsko, uzdrawiańsko.
Panadol w czarze. Nie no, ja pierdzielę, otworzymy kiedyś ten zamek. Dobra, polutujmy śmiecie. Księga czarów, odwaga, uhuhu. No, tego mi nie brakuje. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Ojejku, jak tam nie będzie, kurde, złotych cycków. Nie, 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 nie. No! Mam nadzieję na kupę dobrego. Klej, dobry klejnot duszy. Mikstura pomniejszego uzdrowienia. 56 złota! I żelazne rękawice z dupy minus 5. Fuck! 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 O, <laughs> tyle pierdolenia na nic! Kradnij koń. Nic. Dobra. To nic, wiecie co, to się trochę przedłużyło. Podzielimy to sobie na dwie części. Ale spróbujemy tam podrażnić smoka. <laughs> No chodź, zainteresuj się mną. Jestem dzieciem smoka. No chodź tu. <laughs> Nie, to nie. No, może zmierzymy się z trolem. A, dobra, to nie jest troll, to jest gigant, wiem. Pomyliłem się ostatnio. Ale spróbujemy, co nam szkodzi. Zobaczymy. Zajebisty jest ten motyw, że te strzały zostały. Mi się to zawsze podobało. Czym ty się tak zmęczył?
<laughs> Zaś jak szmatem nie wywaliło. Dobra, kochani. W następnym odcinku zrealizujemy sobie tą misję. Także Rojcio się z wami żegna soczystym boom headshotem. I kolejny etap nakurwiania smoków już za niedługo, bo myślę, że dobrze się bawicie, bo ja wybornie. Ha, ha, ha. See ya.